Nazywam się Kamil Mańkowski, jesteśmy w Płocku, w restauracji, którą prowadzi nasza fundacja. Jestem laureatem nagrody MPEK-u z 2023 roku za łączenie przedsiębiorczości i odpowiedzialności społecznej. Nasza fundacja zajmuje się głównie pomocą społeczną, w szczególności dla dzieci z rodzin dysfunkcyjnych. To nie jest przypadkowe, ponieważ ja akurat w takiej rodzinie się wychowałem, także kiedyś sobie po prostu powiedziałem, że jeżeli już dorosnę do tego i dojrzeję, to kiedyś będę takim dzieciom pomagał. Nasza fundacja powstała właśnie w 2022 roku i my z racji już pewnego doświadczenia co do zdobywania środków postanowiliśmy, że od razu zaczniemy działanie z działalnością gospodarczą. Tą restaurację przejąłem po moich rodzicach, wdrożyłem ją do fundacji z racji tego, żeby po prostu było łatwiej nam te środki pozyskiwać własnymi siłami, a nie licząc na chociażby środki publiczne. Oprócz tego wymyśliliśmy jeszcze taką dodatkową działalność, którą jest robienie nadruków na odzieży. Z racji tego, że tych działań dla dzieci robimy sporo, różne jakieś tam gadżety typu koszulki, bluzy, smycze i tak dalej są nam potrzebne do naszych działań, więc postanowiliśmy, że możemy to robić sami, więc dopisaliśmy właściwe PKD do działalności i z racji tego, że jest dużo szkół, dużo firm, które gdy dowiedziały się, że mogą zrobić takie gadżety, a przy okazji pomóc dzieciakom, to bardzo chętnie korzystają z naszych usług. Głównymi odbiorcami naszych działań są dzieci. Organizujemy dla nich wypoczynki typu kolonie letnie w lecie, natomiast w zimę ferie zimowe. Oprócz tego w ciągu roku jakieś wyjazdy, jakieś imprezy kulturalne, zabieramy ich do kina, do teatru, organizujemy dla nich różne zajęcia sportowe także. No, jeśli chodzi o objazdy z wizytą u siebie, to ja byłem bardzo zaskoczony, jak to wygląda. Jedyne, co wiedziałem o tym programie, to tylko tyle, że kiedyś moja żona brała w czymś podobnym udział i tutaj właśnie ukłon w stronę Mai, że się uparła, żebyśmy też w tym objeździe tutaj w naszym regionie się pojawili. Ludzie super, bardzo fajne miejsca wybraliście, żebyśmy poodwiedzali, także no, byłem bardzo mile zaskoczony i myślę, że to jest super forma i jednoczenia ludzi z takiego środowiska i ogólnie super forma zabawy i też nauki.